Dzień dobry, witajcie wszyscy. Dzisiaj troszkę nietypowo, bo spod salonu Audi Select Plus. W tym salonie zostało zostawione w rozliczeniu to Audi A sześć z dwa tysiące siódmego roku z silnikiem trzy litry T D I. Właściciel, właściciel wziął kolejny samochód. Ja e, zakupiłem ten samochód. Zadzwonił do mnie kolega, z którym wcześniej pracowałem w Peugeocie, a teraz e, pracuję w Audi. E, oni handlują młodszymi samochodami używanymi, w zasadzie dwuletnimi, starszymi się nie zajmują. Trafiła się tutaj ładna sztuka z oryginalnym przebiegiem dwieście dziewiętnaście tysięcy kilometrów, e, więc postanowiłem się zainteresować tym samochodem i go po prostu nabyłem. Wydaje mi się, jak na te lata silnik trzy litry T D I, samochód posiada bardzo niski przebieg. Też jest dosyć ciekawie wyposażony. Półskórzana tapicerka, nawigacja, automat. Tutaj mamy och, tapicerkę całą, także wszystko fajnie utrzymane. Czarna podsufitka. Też Audi na co dzień nie handluje, więc też nie wszystko tak pamiętam od razu. Tutaj mamy kierownicę S-Line, fotele przednie też są S-Line. Chciałem ją Wam pokazać po prostu, żebyście później nie mówili, że samochód ma po prostu jakiś większy przebieg, kręcony. Samochód był sprowadzony, za granicą był jeden właściciel, w Polsce jeden. Samochód był sprowadzony jako po prostu dwuletni. W samochodzie lakierowany był ten błotnik i tutaj ten. To było zaraz po sprowadzeniu, po tych pierwszych dwóch latach z Niemiec. Było to po prostu przelakierowane. Samochód moim zdaniem bardzo fajnie utrzymany. Tarcze, klocki przód, stan bardzo dobry. Tarcze przód tak samo nie mają rantu. Opona, opona kawał bieżnika. Cóż, trzeba będzie samochód wypolerować.
I do tego zrobić czyszczenie wnętrza i samochód będzie gotowy do sprzedaży. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany takim egzemplarzem, to zachęcam oczywiście do kontaktu telefonicznego. Pozdrawiam i do usłyszenia. Już się żegnałem, ale jeszcze postanowiłem Wam dograć kawałek materiału, jak ten samochód zachowuje się na drodze. Przejechałem już, myślę, jakieś pięć sześć kilometrów. Teraz mam taki odcinek drogi ekspresowej, więc samochód zachowuje się naprawdę poprawnie. Zresztą drzemie tutaj jednostka trzylitrowa, dwieście trzydzieści dwa konie, więc naprawdę jest czym pojechać. Reakcja na gaz jest w zasadzie natychmiastowa. Nie ma tutaj żadnych wibracji na kole kierownicy. Samochodu nie znosi. Samochód naprawdę zachowuje się na drodze poprawnie. Automat pracuje bardzo dobrze. Nie widzę tutaj żadnych, nie mam do niego żadnych uwag, więc jeśli chodzi tutaj o tą jazdę testową, to będzie wszystko. Jeszcze raz zachęcam do kontaktu telefonicznego. Pozdrawiam i do usłyszenia.